Dzień dobry, dzisiaj zagramy z dwunastym odcinku z Minecrafta. Jak widzicie, to zdobyłem kolej szóstego pieska. Myślałam, że jeden mi y, pojawił się po prostu. Myślałam, że jeden przeżył z tym kaktusem, ale nie przeżyły te y, pieski. Wszystkich teraz muszę podnosić, ale nie fajnie. Super! O, zapomniałam dokończyć domek. Jak widzicie, mam już zrobiony domek prawie do końca. Jak widzicie, mam, mam, mam. Jak widzicie, to mam, mam, mam. Domek do końca. Ech. Nie wiem. To chyba tutaj. Muszę układać dobrze te wełny. Teraz, y, właśnie chciałam... Wszystkie się pchają. Ża- zawcze. Szafcze, żawcze. A, tutaj mam, jak chcieliście zobaczyć, takie coś. Dobrze, mogę wam pokazać, jak chcecie. Patrzcie. Wrzucam na przykład dwa kamienie, albo wkładam, wkładam, to wtedy patrzcie. Tyk, tyk, leci do skrzynek. Mam takie, ten, takie coś, ja tutaj jest, jak chcecie wiedzieć, mi się tu rozlała woda. Tutaj, gdzie jest teraz pusta trawa. Na szczęście już to naprawiłem. A chcecie zobaczyć lepiej. Teraz mi to działa. Chodźcie, pieski, będziemy się kąpać. Może pójdziemy drugą stroną. Dla piesków będzie dobrze. Super. I potem wpadamy do wody. Yeah. <laughs> Yeah. Yeah. Good. Jak chcecie wiedzieć, wdrapam się chyba na tą górę. Mówiłem to chyba przed, w, w tamtym odcinku. I pokażę, jak weszłem na tą górę. Przynajmniej tutaj zrobiłem wodospad. Tu chciałem właśnie też to pokazać. Jakby weszłem po raz drugi, to zrobiłem stąd wodospad. Wodospad. Nie wiedziałem, czy by to zrobić. Uwaga!
Trz. Uwaga, trz. Uwaga, trz. O, tak jest dobrze. Oj, płynę na wzgórze. Jest li, sol, ma, fu, mi, fo, si, do, fa, sol, la, si, do, ero, fa, mi, de, ro, re, do, fi, lo, si, lo, di, do. Na, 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 idę sobie po dynię, na, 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 idę sobie po dynię. Idę sobie po dynię, idę sobie po dynię, idę sobie po dynię i biorę je. Jak widzicie, mam piętnaście dyni, a piesek biega za mną. Sobie ułożyłem taką piosenkę, żeby byliście szczęśliwi. Super co? Super co? Zachciało mi się śmiać, przepraszam. Śmieszny ten wodospad mi wyszedł. Ach, nic. Ach, lagi, papi. No co, wodę. Nic. Pieski, uważajcie, tam jest woda. Uciekamy! Wy się boicie wody. Niedługo stąd będzie lecieć wodospad i wszystko będzie zalane wodą. Nawet mój dom. Nie będzie fajnie. Może z tej strony tylko będzie woda. Yy, okej? Okej. Pieski się zgadzają. Wy też napiszcie w komentarzach, czy się zgadzacie, czy, czy bym zrobił domek jeszcze now, nowy, albo dokończył y, ten jeszcze pierwszy. Nic. To przez moją głowę. Było wymyślone! Pieski, uważajcie, uciekamy! Wodospad leci! Ła! <laughs> Żartowałem, to nie będzie na was! Tylko nie tu! Tylko nie tu! Tylko nie tu! O, o ja! Nie, tylko nie tu! Ach, zginąłem. Wszystkie pieski są tak. Zginęły razem ze mną i pojawiły się z tym. <gasps> Mój diaksowy kilof, zapomniałem o nim. Prawie go nie miał. Co, nie dostałam kilofa.
Fa, mi, re, do, fa, si, lo, do, te, ro, mi, fa, si, lo, do, re, mi, fa, sol, la, la, ti, la, li, la. No co, kończymy. Pa, cześć. Piszcie w komentarzach, kocham, ko, kocham was, pa.